Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. Hej wszystkim, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się mnożeniem ułamków. I zacznijmy od takiego prostego przykładu jedna druga razy jedna trzecia. I tutaj na początku warto zwrócić uwagę, że to nie jest tak jak w dodawaniu czy odejmowaniu ułamków, że musimy mieć wspólny mianownik. Tutaj po prostu mnożymy górę razy górę i dół razy dół. Ile to będzie w przypadku tego przykładu? jeden razy jeden to jeden i dwa razy trzy to po prostu sześć. Ok, przejdźmy do trochę trudniejszego. dwie piąte razy dziesięć ósmych. No i tutaj również możemy po prostu pomnożyć licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli dwa razy dziesięć to dwadzieścia, pięć razy osiem to czterdzieści, otrzymujemy dwadzieścia czterdziestych. Tutaj też możemy to uprościć, po prostu skrócić zera, zostaje nam dwie czwarte, no i dwie czwarte też możemy skrócić chociażby przez dwa, na górze zostaje jedynka, na dole dwa, czyli wynik to jedna druga. No dobrze, ale nie zawsze musimy wszystko wymnażać, bo niejednokrotnie jest tak, że możemy coś skrócić, dzięki czemu trochę zaoszczędzimy czasu i też jest mniejsza szansa, że się pomylimy, bo będziemy liczyć na znacznie mniejszych liczbach. No to zobaczmy, jak to mogłoby wyglądać w praktyce. Weźmy sobie cztery piąte razy sześć drugich. No i tutaj oczywiście możemy pomnożyć cztery razy sześć i pięć razy dwa, ale warto pamiętać, że górę, czyli licznik, zawsze możemy skracać z mianownikiem. No i zobaczmy, czwórkę z dwójką możemy skrócić, więc skróćmy ją przez dwa, mamy dwójkę na górze i jedynkę na dole. Otrzymujemy dzięki temu dwa razy sześć, czyli dwanaście, podzielić przez pięć razy jeden, czyli pięć. dwanaście piątych i jak zamienimy to na ułamek właściwy, to otrzymujemy dwa i dwie piąte. Teraz weźmy kolejny przykład. jeden i dwie trzecie razy trzy i jedna czwarta. Tutaj najpierw proponuję zamienić to na ułamki niewłaściwe. jeden i dwie trzecie to będzie pięć trzecich, a trzy i jedna czwarta to trzynaście czwartych. No niestety widzimy, że ani piątki z trójką, ani piątki z czwórką, trzynastki z trójką albo trzynastki z czwórką skrócić nie możemy, więc jedyne co nam pozostaje to po prostu wymnożyć. pięć razy trzynaście to sześćdziesiąt pięć, a trzy razy cztery to dwanaście. Otrzymujemy sześćdziesiąt pięć dwunastych, czyli pięć i pięć dwunastych. Weźmy teraz coś trudniejszego, może z minusem. Minus dwa i jedna piąta razy dwie czwarte. No i tutaj możemy wymnażać, ale zobaczmy, że da się skrócić. dwie czwarte przez dwa, otrzymujemy jedną drugą. Zamieńmy minus dwa i jedna piąta na ułamek niewłaściwy. Mamy minus jedenaście piątych razy jedna druga i to się równa minus jedenaście dziesiątych, czyli minus jeden i jedna dziesiąta. Jak ktoś chce, to może też to sobie zapisać w postaci ułamka dziesiętnego, jeżeli może łatwiej mu liczyć na dziesiętnych.
Weźmy teraz dwie siódme razy minus trzy czwarte. Tutaj również zanim wymnożymy, zawsze sprawdźmy, czy da się skrócić. No i dwójkę z czwórką da się skrócić, na górze jedynka, na dole dwójka. Otrzymujemy jeden razy minus trzy, czyli minus trzy i siedem razy dwa to czternaście. Minus trzy czternaste. Kolejny przykład, minus cztery i pięć szóstych razy minus jedna trzecia. Na początku zobaczmy, że mamy minus razy minus i żeby potem nie pomylić się, żeby nam to nie umknęło, pamiętajmy, że minus i minus daje plus, więc po prostu możemy zapisywać te liczby bez minusów. Zamieniamy na ułamek niewłaściwy, mamy dwadzieścia dziewięć szóstych razy jedna trzecia. No niestety skrócić się nie da, więc otrzymujemy dwadzieścia dziewięć osiemnastych, czyli jeden i jedenaście osiemnastych. A jak to będzie wyglądało w przypadku ułamków dziesiętnych? No to weźmy na przykład dwie dziesiąte razy trzy dziesiąte. Oczywiście możemy to zamienić na ułamki zwykłe i napisać, że to po prostu są dwie dziesiąte razy trzy dziesiąte. Skrócić na przykład dwie dziesiąte przez dwa, mamy jedną piątą i wymnożyć. Otrzymujemy trzy pięćdziesiąte, czyli zamieniając na ułamek dziesiętny sześć setnych. Ale równie dobrze możemy też ułamki dziesiętne mnożyć pod kreską, jeżeli ktoś woli. No i to też jest o tyle prostsze, że możemy później szybko sprawdzić wynik na kalkulatorze, czy się zgadza. Ok, zróbmy jeszcze cztery przykłady. Minus jeden i cztery dziesiąte razy dwa i pięć dziesiątych. Tutaj zamienimy to na ułamki zwykłe. Mamy minus czternaście dziesiątych razy dwadzieścia pięć dziesiątych. No i możemy oczywiście skracać. Chociażby dziesiątkę z dwudziestką piątką przez pięć, zostaje na górze pięć, na dole dwa. Możemy później skrócić tą piątkę z dziesiątką. Zostanie na górze jeden, na dole dwa. Później tą dwójkę możemy skrócić z czternastką, jeden w mianowniku, siedem na górze. No i w zasadzie jeżeli chodzi o skracanie, to tyle. Tylko pamiętajmy, że jak skracamy w jednym podejściu, można powiedzieć, to żeby później nam się nie zgubiło, co jest na górze, a co nie jest na górze. Jeżeli coś się skróci całkowicie, na przykład dziesięć z dziesiątką, to tam nie ma zera, tylko tam jest jedynka, bo czasami można się nieźle na tym przejechać. No dobra, w tym przypadku otrzymamy minus siedem razy jeden, czyli minus siedem i jeden razy dwa, czyli dwa, minus siedem drugich, czyli minus trzy i jedna druga i to też możemy zapisać sobie w ułamku dziesiętnym, jeżeli jest nam wygodniej. Weźmy jeszcze kilka prostych przykładów. cztery razy cztery dziesiąte. Tutaj też polecam policzyć to po prostu pod kreską albo w głowie. Nie ma sensu zamieniać tego na ułamki zwykłe. Jest to po prostu jeden i sześć dziesiątych.
Minus trzy i jedna druga razy jeden i dwie dziesiąte. No i właśnie tutaj pokazuję podejście w drugą stronę, czyli zamiast zamieniać ułamek dziesiętny na zwykły, to możemy zamienić zwykły na dziesiętny, czyli minus trzy i pół razy jeden i dwie dziesiąte. No i może oszczędzę Wam mnożenia pod kreską, na kalkulatorze też możecie to sprawdzić, to będzie po prostu minus cztery i dwie dziesiąte. Weźmy teraz kolejny przykład, minus jedna trzecia razy minus osiem dziesiątych. No i tutaj widzimy, że niestety, ale jednej trzeciej nie zamienimy na ułamek dziesiętny, ale też pamiętajmy, że mamy dwa minusy. Minus razy minus to plus. Dzięki temu jest mała szansa, że później zapomnimy o tym, żeby sobie skrócić tego minusa. No to zamieniamy ten ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. Mamy jedną trzecią razy osiem dziesiątych. Ósemkę z dziesiątką możemy sobie skrócić przez dwa na przykład. Na górze cztery, na dole pięć, czyli mamy cztery razy jeden, cztery i trzy razy pięć, piętnaście, cztery piętnaste. Powiedziałem, że będą cztery przykłady, ale się pomyliłem, będzie pięć. Trudno, musimy to jakoś przeżyć. Ostatni przykład, cztery trzecie razy sześć ósmych razy czternaście trzecich. I tutaj mamy mnożenie trzech ułamków, ale pamiętajcie, że mnożenie jest przemienne i tutaj zawsze górę możemy skracać z dołem. No i tutaj mamy bardzo duży potencjał do skracania. Zacznijmy na przykład od tego, że możemy szóstkę skrócić z trójką przez trzy, w mianowniku jeden, w liczniku sześć. Później czwórkę możemy skrócić z ósemką przez cztery, na górze jeden, na dole dwa. Później te dwie dwójki możemy też ze sobą skrócić i ostatecznie zostaje nam czternaście trzecich. Żebyście zrozumieli, dlaczego skracanie jest takie ważne, to wyobraźmy sobie, że nie robilibyśmy tego, tylko po prostu wymnożylibyśmy cały licznik i cały mianownik. No to cztery razy sześć razy czternaście to jest trzysta trzydzieści sześć, a trzy razy osiem razy trzy to jest siedemdziesiąt dwa, więc mielibyśmy trzysta trzydzieści sześć siedemdziesiątych drugich. No i teraz oczywiście możemy w tym momencie to skracać, ale to wcale nam nie upraszcza, bo musimy po pierwsze dzielić duże liczby, a po drugie czasami może nawet ciężko będzie nam wpaść, jakie to ma dzielniki wspólne. No a ostatecznie czternaście trzecich na pewno wygląda znacznie lepiej, więc pamiętajcie, jeżeli tylko jest to możliwe, to skracajcie. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek o mnożeniu. W następnym przerobimy sobie dzielenie ułamków, więc serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.